Cześć, z tej strony Fëanor Aglarion, a dzisiaj opowiem Wam o ideologii narcystycznego elfa. A mówiąc precyzyjniej, wprost wskażę fundament aksjologiczny, który zalega gdzieś tam u korzeni mojego myślenia o kulturze. Po prostu powiem, czym moim zdaniem jest dobro i to zarówno w rozumieniu indywidualnym, jak i kolektywnym, do czego warto dążyć i jak należy orientować kulturę. Jaka myśl zalega u podstaw lansowanych przeze mnie projektów. Ale zanim o tym, może słówko o moich projektach.
Podziękowania dla Mateusza Znajdka, Puchacza, Grzegorza Gierczyka, Kiedy Wrax, czyli Millennium Earl, Filipa Urbanowicza, Dori, Michała Ligęzy oraz nikogo ważnego, czyli Wiktorii Eisen. Dziękuję również wszystkim wspierającym, którzy zdecydowali się pozostać anonimowymi. Ponadto, jeśli nie chce Wam się słuchać długiego wprowadzenia do tego odcinka omawiającego kanał Niepożądany Odczyn Poszczepienny, możecie kliknąć w odpowiednią sekcję, która przeniesie Was do właściwej minuty. Jedna istotna uwaga do treści pojawiających się w dalszej części tego filmu. Mówiąc o czynieniu bliskich osób nam podobnymi, nie miałem tutaj na myśli podobieństwa jakościowego, lecz podobieństwo ilościowe, podobieństwo w mocy, czynienie ich silniejszymi.
Jak część z Was zauważyła, od dawna na tym kanale nie pojawił się żaden film. I nie jest to spowodowane lenistwem narcystycznego elfa. Wprost przeciwnie. Przyjąłem, że należy budować naszą elficką społeczność już od podstaw. Nie w momencie, kiedy, o, będą teraz urojenia wielkościowe, będę miał już jakichś sto tysięcy subskrypcji, lecz właśnie teraz, aby zobaczyć, czy dane osoby, jednostki nie zostały już zwabione jakimś sukcesem, lecz czy są gotowe pracować u podstaw. I między innymi w tym celu w zeszłym tygodniu ruszył kanał Niepożądany Odczyn Poszczepienny. Znajdziecie na nim nie tylko moje materiały, ale również filmy od członków naszej discordowej społeczności zgromadzonej na serwerze Arian. A to od pewnego pięknego słówka z sanskrytu, bez głupich skojarzeń. Wkład członków naszej społeczności uwidacznia się nie tylko w ich własnych filmach, ale również na przykład we wsparciu związanym z montażem, w pięknych animacjach, które możecie obserwować w mojej autorskiej serii na tym kanale, zatytułowanej Pranie Mózgu. W serii tej znajdziecie wiele myśli, z którymi mogliście się już zetknąć na tym kanale, ale w nieco przystępniejszej formie. I to mam na myśli zarówno sposób, w jaki są one przeze mnie przedstawione, jak i odpowiednią oprawę graficzną. A każdy z filmów odsyła do właściwego rozwinięcia danej myśli na tym kanale. Tym, tym, tym. Fëanor Aglarion. Tak więc jeszcze raz zachęcam Was do zasubskrybowania kanału Niepożądany Odczyn Poszczepienny. Link znajdziecie w opisie. Szczerze liczę, że osiągnięcie bariery tysiąca subskrypcji nie zajmie nam więcej niż dwóch tygodni. A z góry uprzedzam Was, że to nie koniec niespodzianek I być może do końca tego roku, a już na pewno na początku przyszłego, czekają Was kolejne etapy rozwijania naszego elfickiego projektu. Z tego miejsca chciałbym również podziękować wszystkim wspierającym drugiego i wyższych poziomów. Można powiedzieć, że nawet nie najistotniejszy jest tutaj ich wkład finansowy, ale pokazanie, że ktoś jest w stanie przekazać swoje pieniądze na pewien projekt, że ktoś jest w stanie docenić ambicje, pracę i zaangażować się. To właśnie zaangażowanie jest tym, co chciałbym, aby uwidaczniało się zarówno na tym kanale, jak i na niepożądanym odczynie poszczepiennym. I naprawdę nie obawiajcie się tej nazwy. Zostanie ona w swoim czasie odpowiednio wyjaśniona. Powróćmy jednak do meritum naszego odcinka. Można powiedzieć, że każdy system etyczny, że każdy system aksjologiczny, który oferują nam różnego rodzaju ideologowie, ma na celu osiągnięcie pewnego dobra. I jest to dobro, które z jednej strony dotyczy poszczególnych jednostek, a z drugiej całych kolektywów. Ideał życia indywidualnego i życia zbiorowego. W odcinku o symetrystach, centrystach i tozależystach wspominałem, że wiele osób często popełnia ten błąd, ignorując ten podstawowy fakt, czyli to, że konkretne różnice w naszych przekonaniach dotyczących życia społecznego, politycznego i tak dalej zasadzają się na poważnych różnicach aksjologicznych. Na tym, że różne systemy polityczne, społeczne i szeroko rzecz ujmując etyczne wyrastają na różnym gruncie. Co innego przyjmują jako dobro, a nawet czasami, jeżeli to samo pojęcie uznają za dobro szczególnie istotne, to inaczej je definiują. Różne rozumienia wolności, które mają na oku z jednej strony liberał, a z drugiej komunista, prowadzą ich do różnych systemów. Łączy ich absolutyzacja tego pojęcia, jednak z konieczności muszą dochodzić do różnych wniosków, ponieważ różnie je definiują. Gdybym zatem ja, gdyby narcystyczny elf miał wskazać, co jest dla niego fundamentem aksjologicznym, to odpowiedziałby, to odpowiedziałbym, że jest to transcendencja. Najważniejsza jest indywidualna i zbiorowa transcendencja. System polityczny, społeczny, ekonomiczny, etyczny powinien być zorientowany na transcendencję. Ważne jest jednak to, jak tę transcendencję rozumiem. Nie będę miał tutaj na myśli jakiejś konkretnej wartości, lecz coś niesubstancjalnego. Transcendencję rozumianą jako proces, jako proces przekraczania. Transcendencję rozumiem jako poszerzanie dziedziny własnej sprawczości, jako zwiększanie swojej mocy. I tutaj konieczne będzie wprowadzenie wielu istotnych uwag. Po pierwsze, podkreślenie różnicy między transcendencją a zwykłą transgresją. Transgresja może być przezwyciężaniem pewnych barier, ale niekoniecznie prowadzącym do zwiększania własnej indywidualnej sprawczości, ani sprawczości, ani mocy kolektywnej. Na przykład część lewicowych myślicieli mówi, iż transgresją jest przezwyciężanie pewnych norm kulturowych. Normy kulturowe w jakiś sposób nas określają, Przezwyciężamy te normy, stajemy się bardziej wolni, wzrastamy. Przykładem mogą być te normy kulturowe, które regulują nasze życie seksualne. Taka transgresja nie będzie jednak transcendencją. Przezwyciężając bowiem normę, która teoretycznie ogranicza nas w innej dziedzinie, pozwalamy się bardziej zdominować czemuś innemu. Nie dominuje nas wtedy określona norma kulturowa, ale zaczyna nas bardziej dominować nasza cielesność. Różnica między mną a lewicującymi myślicielami będzie taka, iż oni uważają cielesność za główne medium indywiduacji, czyli tym, co nas wyróżnia, co czyni z nas wyjątkowe, specjalne jednostki, są nasze ciała, a nie nasze dusze. W tym ujęciu dusza, jakby powiedział Foucault, jest jedynie więzieniem ciała. Zatem w moim ujęciu kultura, ujarzmiając pewne nasze popędy, w gruncie rzeczy zwiększa zakres naszej indywidualnej sprawczości. Ogólnie zaś sprawczość i wolność będę wiązał z rozumnością. Rozumnością pojmowaną jako zdolność do abstrahowania. Zdolność do abstrahowania, czyli wznoszenia się ponad coś, co określiłbym jako tyranię konkretu. A opresorami w tyranii konkretu są emocje i popędy. Im większa zatem zdolność do abstrahowania i tworzenia abstrakcyjnych systemów, tym większa wolność i tym większa sprawczość. Najbardziej znaczącą kolektywną dziedziną, w której będzie ujawniała się ta rozumność, będzie nauka. Nauka i postępująca za nią technologia. Nauka jest tym, co zwiększa dziedzinę naszej kolektywnej sprawczości. Inną z tych dziedzin, jeżeli chodzi o kolektywne wzrastanie, będzie tak zwana sztuka wysoka, której poświęciłem już jeden film na tym kanale. Powróćmy jednak do samej transcendencji. Można powiedzieć, że wybór transcendencji jako fundamentu aksjologicznego jest, nieco żartobliwie rzecz ujmując, odpowiedzią na pytanie być albo nie być. Transcendencja jest bowiem być bardziej. Przestrzeń naszego działania i przestrzeń naszej sprawczości jest bowiem w moim ujęciu przestrzenią naszego istnienia. A wszystko to w jakimś sensie wiąże się z zalegającym u gruntu mojego myślenia w ogóle matematycznym panpsychizmem, który lepiej prezentuje seria Inne Myślenie. Czy jednak samo pojęcie transcendencji wystarczy? Czy kultura zorganizowana tak, aby zwiększać naszą indywidualną i kolektywną sprawczość, to wszystko? Nie. Drugim istotnym czynnikiem będzie pojęcie piękna. Transcendencji powinno towarzyszyć poczucie piękna, a znaczy to tyle, czego mogą już domyślać się osoby, które oglądały mój film o pięknie i sztuce wysokiej, że ta transcendencja powinna mieć harmonijny charakter. Społeczeństwo transcendujące na oślep, idące w kierunku bezrozumnej dominacji przyrody oraz innych ludzi, staje się społeczeństwem niespokojnym i chorym. To samo tyczy się jednostek. Może podam jakiś przykład. Przerzucenie całej swojej energii na transcendencję powoduje, że jesteśmy jednostkami bezdomnymi, że lekko obrazowo rzecz ujmując, nigdy nie żyjemy tutaj, ale zawsze żyjemy w przyszłości. Skutkuje to poczuciem nadmiaru i niepewności. Jeżeli byłbyś, jeżeli byłabyś jakąś jednostką zdecydowanie dominującą w swoim otoczeniu, to czułabyś się samotna, czułbyś się samotny. Jedynym sposobem wypełnienia twojej egzystencjalnej pustki byłoby dalsze transcendowanie, dalsza ekspansja, dalsze wzmacnianie własnych sił. Jednostka w ten sposób żyjąca jest agresywna dla otoczenia i sama dogłębnie nieszczęśliwa. A można powiedzieć, że to nieszczęście jeszcze napędza tę agresję, że napędza tę wolę dominacji, która nigdy nie przynosi spokoju, ukojenia. Istotne jest zatem, aby transcendując budować swój własny dom, nie dominować jedynie otaczające nas jednostki, lecz starać się je współtworzyć, starać się tworzyć bliskie otoczenie, które w jakiś sposób jest nam podobne, które równoważy naszą egzystencjalną energię. Podobnie w ujęciu kolektywnym, w ujęciu zbiorowym istotne jest to, aby dane rozwijające się społeczeństwo również umacniało to, co określiłem jako dom, a elementem tego domu jest również dobre sąsiedztwo. Dobre sąsiedztwo, czyli takie, do którego nie czujemy pogardy. Sąsiedztwo, które możemy traktować jako nam podobne. Podam tutaj stricte tolkienowski przykład. Przez trzy tysiące lat swojego istnienia Numenorejczycy cały czas dokonywali transgresji. Było to piękne, wyspiarskie, cały czas rozwijające się państwo. Żeglując po świecie, spotykając różne ludy, początkowo podchodzili do nich w sposób misyjny. Nie była to jednak misyjność polegająca na ślepej dominacji, lecz na mądrej, wyważonej pomocy w rozwijaniu się tym ludom. Numenorejczycy jednocześnie byli dość silni, aby tych ludów się nie obawiać, ale również na tyle mądrzy, by wiedzieć, iż najlepszy będzie, jeżeli te ludy podobnie do nich będą wzrastały i będą mogli oni w nich dostrzegać swoich braci. Zapowiedzią upadku kultury numenorejskiej był ten moment, w którym Numenorejczycy zmienili swoją politykę kolonialną, w której ze wspomagania lokalnych kultur przeszli na model eksploatacji oraz dominacji, a na końcu eksterminacji. Ambicja Numenoru ostatecznie doprowadziła do jego upadku. Numenorejczycy, gnani koniecznością ciągłego rozwoju, w tym wypadku przezwyciężenia śmierci, zgubili samych siebie. Ale to historia na dłuższą opowieść. Zachęcam Was do angażowania się w różnego rodzaju projekty, które podejmujemy na naszym serwerze Discord oraz do zasubskrybowania kanału Niepożądany Odczyn Poszczepienny i koniecznie do zapoznania się z opublikowanymi tam już materiałami. Myślę, że nikt z Was się tym nie zawiedzie, a docelowo te projekty nie będą jedynie intelektualistycznymi pogadankami, lecz realnymi działaniami, tak zwanym prezentowaniem, lekko żartobliwie rzecz ujmując, elfickiego stylu życia. Spokojnie, nie ja tam będę najlepszym przykładem. Pięknego czasu. Cześć!